Cześć, a w dzisiejszym odcinku będzie trochę na temat płynu do W C Home Excellent Ocean. To jest taki płyn, który ja sobie ostatnio zakupiłem do swojej łazienki. No i powiem szczerze, jestem bardzo zadowolony ze stosowania właśnie tego produktu, a to z tego względu, że właśnie ten produkt dość skutecznie usuwa kamień i osady. No i do tego ma jeszcze właśnie długotrwałe działania, zatem jeżeli zależy Wam właśnie na takim długotrwałym efekcie i e, zwłaszcza takiej skuteczności przy kamieniu i osadzie, no to myślę, że tego typu płyn może być naprawdę dobrym wyborem. To, co warto wiedzieć na temat tego produktu, to że jest to oczywiście butelka, która ma jeden litr, no i cena takiego produktu w sklepie to około sześć siedem złotych, mniej więcej tyle zapłacicie właśnie za taki płyn. Przy czym warto właśnie wiedzieć, że tutaj stosunek ceny do jakości stoi na naprawdę dobrym poziomie. Na ile bym ocenił korzystanie z tego produktu? Myślę, że tutaj wystawiłbym notę dziewięć na dziesięć. Generalnie, generalnie jestem bardzo zadowolony właśnie z korzystania z tego produktu. Bardzo fajne ma on zastosowanie, bardzo fajnie działa, zatem myślę, że tutaj jakichś większych zastrzeżeń nie ma. To, na, to natomiast na co warto zwrócić uwagę, no to są to kwestie związane ze sposobem użycia. Pamiętajcie o tym, aby zawsze właśnie sprawdzać, jeżeli pierwszy raz korzystacie z takiego płynu, no to po prostu wykorzystać go gdzieś tam na niewielkiej powierzchni, no i najlepiej gdzieś tam w niewidocznym miejscu, aby sprawdzić po prostu, jak to wszystko działa, właśnie jak ten środek działa na daną powierzchnię. To, o czym jeszcze trzeba wiedzieć i o czym trzeba zdawać sobie sprawę, to jest to przede wszystkim kwestia sposobu użycia, że tutaj warto też właśnie polać tę powierzchnię preparatem, zaczynając od obrzeża muszli, tak? Pamiętajcie też, żeby właśnie nie, nie dopuszczać, żeby ten preparat gdzieś tam zas-, zaschł, tak? Żeby nie dopuścić do zaschnięcia. No i po prostu po dziesięciu minutach zwyczajnie taki preparat warto spłukać wodą. No i po prostu gdzieś tam przy okazji też umyć można muszlę, tak? Przy wykorzystaniu odpowiedniej do tego szczotki. To, na co jeszcze warto zwracać uwagę, to oczywiście są to składniki. Tutaj, jak sami widzicie, poniżej pięciu procent niejonowe środki powierzchniowo czynne oraz kompozycja zapachowa. No i generalnie taki produkt bardzo łatwo dostępny w różnych sklepach, w hipermarketach. Spokojnie taki produkt sobie zakupicie. Moje doświadczenia właśnie z tym płynem do W C myślę dość dobre. Jeszcze się powiem szczerze nie zawiodłem, a na pewno jest to pewnego rodzaju fajna alternatywa dla takich droższych płynów do W C. No i myślę, że tutaj generalnie ten płyn do W C Home Excellent naprawdę się broni, jeżeli chodzi właśnie o zastosowanie i skuteczność.
Osobiście właśnie miałem problem z kamieniem, no i powiem szczerze, po korzystaniu z tego typu produktu udało mi się w końcu gdzieś tam zwalczyć właśnie ten kamień, no i myślę, że jak najbardziej mogę Wam z czystym sumieniem polecić właśnie taki płyn. A zatem tak to wszystko mniej więcej prezentuje się z mojej perspektywy, natomiast oczywiście warto sobie zawsze przetestować taki płyn u siebie w łazience, no i sprawdzić po prostu, czy u Was taki płyn do W C zwyczajnie się sprawdzi. No i klasycznie jestem ciekaw też właśnie Twojej opinii, Twoich spostrzeżeń, dlatego koniecznie napisz w komentarzu, jakie są Twoje odczucia i spostrzeżenia dotyczące tego produktu. A póki co to tyle, ja zachęcam do subskrypcji, zachęcam również do zostawienia polubienia pod filmem. Wielkie dzięki za obejrzenie tego nagrania do samego końca, no i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.